W wydarzeniu wziął udział również były wojskowy komendant uzupełnień w Świdnicy Krzysztof Krztoń, szef Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego we Wrocławiu pułkownik Waldemar Bartłomiejczyk, członkowie związków kombatanckich i żołnierskich ziemi świdnickiej, a także starosta świdnicki Zygmunt Worsa, który wraz z komendantem Kłodzkiego WKU wręczał odznaczenia.
Zadania, jakie stoją przed polskim kontyngentem, przed polskimi żołnierzami, przed również cywilami, którzy również pracują w ramach polskich kontyngentów, są wymagające i wymagają bardzo dużej dyscypliny.
To niecodzienne wydarzenie dla powiatu świdnickiego i szczególne wyróżnienie dla 9 żołnierzy, mieszkańców powiatu.
Ta służba polskich żołnierzy na bardzo trudnym terenie, obcym praktycznie, mentalnie i religijnie, była na pewno ciężkim wyzwaniem dla całego Wojska Polskiego, a szczególnie dla bezpośredniego udziału żołnierzy.
Gwiazdy Afganistanu i Gwiazdy Iraku na wniosek ministra obrony narodowej za nienaganną służbę w polskich kontyngentach wojskowych poza granicami państwa odznaczeni zostają.
Wśród odznaczonych gwiazdą Iraku byli Robert Bober, Tadeusz Chojniak, Adam Duś, Marcin Jakubik, Krzysztof Pietrzak, Paweł Tymcio, Tomasz Antoniuk i Emil Kołakowski. Gwiazdą Afganistanu odznaczony został Grzegorz Opalach. Wbrew pozorom żołnierze wspominają swój kilkumiesięczny pobyt za granicą pozytywnie.
Niesamowici ludzie, z którymi służyliśmy przede wszystkim. Fantastyczna kadra na szczeblu kompanii głównie, no bo wyżej nie miało się dostępu już. No i profesjonalizm ludzi, którzy pojechali. To no, rzeczy, które się na co dzień nie ogląda raczej w telewizji.
Wrażenia, przygoda bardzo dobra, dużo ludzi się poznało.
Decyzja o nadaniu odznaczenia dla niektórych była zaskoczeniem. Wspominał o tym tuż po wręczeniu medalu Adam Duś.
Jest to tak miłe, wzruszające, że mnie to absolutnie zaskoczyło. Ktoś mi powiedział, że jakieś odznaczenie mam dostać. Ktoś w Strzegomiu ze znajomych. Jest to bardzo miła uroczystość. Serdecznie dziękuję organizatorom.
Jak mówią odznaczeni, nie brakowało w czasie misji także trudnych momentów. Te pojawiły się przede wszystkim podczas świąt, które spędzili poza domem.
Boże Narodzenie.
Święta, wyjątkowo święta.
Gwiazdy Iraku i Afganistanu nadaje się od 2008 roku i są nagrodami za nienaganną służbę w polskich kontyngentach wojskowych poza granicami państwa.